Bo ja chyba czegoś nie załapałem. To masz zamiar wyprowadzić się z chłopakami do Łodzi?
Nie wiem, nie podjęłam jeszcze decyzji. Dzisiaj mi to szef zaproponował.
To mu powiedz, żeby się wypchał.
Michał, nie wygłupiaj się, przecież on płaci za moje studia.
Sam się kiedyś zaofiarował.
No tak, ale powiedział mi, że w przyszłości chce rozbudować firmę i dlatego we mnie inwestuje. A teraz zaproponował mi bycie szefem w dużym sklepie, lepsze pieniądze i mieszkanie służbowe.
Kinga, co z tego? Ty masz rodzinę.
I co? To znaczy, że nie mogę się rozwijać zawodowo?
Możesz, ale nie musisz szukać szczęścia w Łodzi.
I co myślisz, że ja mam mu tak po prostu powiedzieć nie?
Oczywiście, że tak. A jak mu się nie spodoba, to powiedz mu, że mu zwrócisz pieniądze za, za ten rok studiów.
Nie mam takiej forsy.
Ja ci pomogę.
A co z moimi dalszymi studiami?
Zasponsoruję ci resztę nauki.
Ty?
No dlaczego nie? Twój szef może, to ja chyba też, nie? No co, zgadzasz się?
Zaskoczyłeś mnie tą propozycją.
Mam nadzieję, że mile. No jak? Powiesz mu, że rezygnujesz?
Nie wiem, dał mi czas do namysłu do poniedziałku. Muszę się nad tym zastanowić. Może porozmawiamy o tym w piątek.
Okej, tylko muszę cię uprzedzić, że y, będzie mniej kameralnie. Justyna ma wpaść na piątkowego grilla. Nie będzie ci przeszkadzać?
Dlaczego miałoby mi to przeszkadzać?
No tak, tylko pytam. Bo moja matka na pewno nie będzie zachwycona.
Proszę bardzo. Przyniosłam wam ciasteczka.
Dziękujemy.